Witajcie na kanale KnitAnki. Jest to druga część filmiku, w której pokażę, jak wykończyć chustę Ogon smoka, smoczy ogon, jak wykończyć tą chustę właśnie tymi ozdobnymi ząbkami. W pierwszej części pokazywałam, jak tą chustę zacząć i kontynuować, a w tej drugiej właśnie pokażę, jak wykończyć tą chustę. Przy okazji chciałabym zaprosić Was do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie, kliknijcie również w dzwoneczek, wtedy będziecie dostawać automatycznie powiadomienia o wszystkich moich nowych filmikach, także nic Was nie ominie. Linka do pierwszej części tej chusty znajdziecie również w opisie filmiku. W opisie również znajdziecie linka do grupy na Facebooku. Jest to grupa Druty od początku, druta kanału KnitAnki. Grupa jest połączona z moim kanałem na YouTube i tam wspólnie dziergamy i uczymy się dziergać na drutach. Dobrze, to już koniec tego wstępu. Już przechodzimy do tego, jak właśnie wydzie- wydziergać sobie, jak zrobić te ozdobne, wykańczające ząbki w chuście Ogon smoka. Gdy Wasza chusta ma już odpowiednią wielkość, a ta wielkość oczywiście zależy tylko i wyłącznie od Was, gdyż tą chustę można robić naprawdę bardzo dużą i bardzo długą, przystępujemy do wykończenia tej chusty. Te ząbki, tak jak mówiłam, mam tutaj po całości chusty. Oczywiście jest to tylko mała próbka, w której pokazuję, jak zrobić, jak wykończyć tą chustę. Wy oczywiście zrobicie na waszą, na wasz rozmiar, taki jak chcecie.
I gdy mamy już odpowiednią wielkość, przystępujemy właśnie do tworzenia tych ząbków również tutaj na tym brzegu. Kiedy to robić? Jedyną ważną rzeczą jest, aby mieć również tutaj zamknięty kolejny ząbek. To jest jedyna taka ważna informacja, czyli mamy tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, pięć żeberek i zamknięte trzy oczka. To jest najważniejsze. Jeżeli jesteście gdzieś tutaj w tym momencie, trzeba po prostu dorobić i możecie wtedy robić według tego, co zaraz Wam pokażę. Jak będziemy robić ten ząbek? Jesteśmy w tym miejscu. Zamknęliśmy sobie trzy oczka. Powstał nam tutaj kolejny ząbek. I teraz to oczko zostaje na drucie prawym. Przerabiamy dwa oczka prawe. To jest rząd pierwszy. Odwracamy robótkę. Włóczka idzie do tyłu. To jest rząd drugi. Oczko zdejmujemy bez przerobienia. Jedno prawe i to brzegowe od tyłu. To był rząd drugi. Rząd trzeci. Oczko brzegowe i trzy oczka prawe. Jeden, dwa, trzy. Rząd czwarty. Odwracamy robótkę. Brzegowe zdejmujemy. Dwa prawe i brzegowe. Robione jak zwykle od tyłu. Rząd piąty. Oczko brzegowe i cztery prawe. Jeden, dwa, trzy i cztery. Mamy już pięć oczek na drucie. Odwracamy robótkę.
Oczko brzegowe zdejmujemy. Trzy przerabiamy na prawo. Robimy cały czas oczka prawe. I to ostatnie oczywiście od tyłu to jest to nasze oczko brzegowe. Chcemy cały czas, aby ta chusta miała zachowane te oczka brzegowe. To był rząd szósty. I w rzędzie siódmym będziemy zamykać oczka i tworzyć ząbek. Będę zamykać tak jak wcześniej, czyli to zdejmuję, pierwsze oczko, drugie przerabiam i przekładam nad nim. Zamknęłam pierwsze, identycznie zamykam drugie, trzecie i czwarte. Zamknęłam już oczka z ząbka i teraz zamykam piąte i szóste. I jeden ząbek, kolejny ząbek, zobaczcie, jest już gotowy. I robimy identycznie każdy kolejny następny ząbek, czyli znowu jesteśmy w tym miejscu, gdzie mieliśmy zamknięte oczka. To oczko jest na prawym drucie. Robimy znowu rząd pierwszy. Dwa oczka prawe, rząd drugi. Oczko brzegowe zdejmuję, jedno prawe i brzegowe od tyłu. Rząd trzeci. Brzegowe zdejmuję i trzy oczka prawe. Rząd czwarty odwracam. Brzegowe zdejmuję, dwa prawe i brzegowe od tyłu. Odwracam, rząd piąty. Brzegowe zdejmuję i cztery prawe. Rząd szósty. Brzegowe zdejmuję, trzy prawe i to brzegowe od tyłu. Mam kolejny ząbek. I zamykam znowu. Zamykam znowu oczka.
Jeden. Starajcie się nie zamykać ciasno. Ja teraz kręcąc filmik tutaj troszeczkę za mocno, za ciasno, za... zamknęłam tutaj te oczka. Starajcie się zamykać je dosyć luźno. I jeden, dwa, trzy, cztery. Ząbek jest już zamknięty. I jeszcze pięć i sześć. I powstał nam, zobaczcie, tutaj mam jakąś taką mechutkę z tej włóczki. I powstał nam już drugi ząbek. I już powoli w ten sposób ta boczna ścianka również nabiera ząbki. Tworzą się na niej ząbki. I w ten sposób ząbek po ząbku dochodzicie do końca chusty i, i to wszystko. Chusta wtedy już jest gotowa. Wtedy chusta ma ząbki z każdej strony, czyli tutaj i tutaj. Tak jak to dzieje się u mnie. Nie wiem, czy będzie to dobrze widać, bo mam dosyć blisko kamerę. Ząbki były tu i później ząbki idą. Ale na tych zdjęciach na początku filmiku widzicie właśnie, jak to wygląda i o jaki efekt mi chodzi, aby go uzyskać. Mam nadzieję, że te ząbki nie będą dla Was trudne, a naprawdę bardzo ładnie wykończą tą chustę. Wiem, że już niektórzy z Was opanowali dzierganie właśnie z tym otwartym oczkiem takim tutaj na brzegu. Wydaje mi się, że to jest też dosyć ciekawe, bo jest to po prostu ładne. Jeżeli coś sprawi Wam trudność, piszcie komentarze bądź pytajcie na grupie. Oczywiście postaram się jak najszybciej na wszystkie odpowiedzieć. Jeżeli podobał Wam się filmik, oczywiście dajcie lajka, to też jest bardzo miłe. W tym filmiku to już wszystko. Mam nadzieję, że w miarę prosty sposób przekazałam Wam, jak zrobić te ząbki, które wykańczają chustę. Za dzisiaj Wam dziękuję. Za błędy przepraszam i widzimy się w kolejnych filmikach.